Ty masz?
Trzymam je! Trzymam!
Nie możemy wypuścić tego potwora!
No wiem, przecież ona nas zamarł! No, no, no!
Zła Martyna!
Martyna, nie możesz, to nie była nasza wina!
A!
O! O! O!
A!
Martyna, musisz nas wysłuchać!
Czekaj!
To nie była nasza wina w żadnym stopniu!
To nie my, Martyna!
Przecież ona nas chce zatukać!
To nie my!
Przecież go nie jest mieczem!
To nie my, Martyna!
Powiedz jej coś! Powiedz jej coś!
Stój! Martyna! Chodź, dam ci buzi!
O, nie, nie, nie!
O!
Chodź, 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 spokojnie, potworku, ty mój kochany.
Potworko! Jezu!
Mua! To nie my zabiliśmy Ibisa, to była lama.
Musisz Tak! To była lama!
Jaka lama? Sam jesteś lama.
Napluła na nią!
Lama in my living room.
Mam to na nagraniu!
Tu, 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 tu.
Tun, tun, tun.
Nagrało się, po prostu lama sobie tak. I napluła na Ibisza i <laughs> Ibisz umarł.
Tak.
Ja na was zaraz napluję.
Ej, no nie, no to nie była nasza wina.
No naprawdę.
Luferek powiedział, że załatwi Ibisza V2.
A ja chcę mojego, nie drugiego.
Ale twój to jest akurat w twoim ekwipunku. To mięso jedno i wełna.
Musisz, ten, jak dasz nam mięso, musisz, nie, musisz nam dać mięso i wełnę, a my stworzymy nowego Ibisza.
Zrobimy mu pogrzeb! Zrobimy mu pogrzeb.
Weźmiemy jakąś, ten nie, lufer, weźmiemy jakąś po prostu owcę i ten, pomalujemy, dobra?
Hybrydę. Dobra.
Dobra, myślisz, że się zorientuje?
Albo nie.
No właśnie.
Nie no, zorientuję się na pewno.
Nie no, cio. Martyna, okej? Gdzie jesteś? Przecież w tym świecie, kurde, nic nie widać. Martyna, no halo!
Martyna, Martyna, ma.
Czy to się da tak łatwo zgubić? Hej, cześć, witajcie widzowie! Z tej strony Smolax i ze mną jest dzisiaj Luferek!
Z tej strony Smolax, z tej strony Lufer.
Nie będzie kur!
I jest ze mną też Martyna gdzieś, tylko...
No nie!
Ej, Martyna, nie zabijaj! Jak widzicie, jesteśmy nadal małymi postaciami. Nie wiemy, jak się odmienić, co z tym zrobić.
Przestań!
Piliśmy mleko, mleko nie działa.
Stop!
Ej, może wypijmy wodę! Woda oczyszcza.
Ej, Martyna, zobacz, zobacz to. No nie!
Ej, gdzie? Ona jest tam pod spodem!
Jak ten mały kurczak wolno spada.
Martyna! No, poczekaj, wygląda w ogóle taki malutki spośród tych wszystkich kur.
Zdepczony.
Martyna! Co ona tam robi?
Zabija kurczaki.
Już nie słychać, jakby je biła.
No bo nie trafię.
<laughs> Martyna, jak coś masz małe ręce teraz, bo jesteś mała. Nie wiem, czy tam... <gasps> TNT, TNT, TNT!
Nie! Przynajmniej mam level.
Oh my god.
Świetnie.
O mój ale przeżyły!
Świetnie.
Tak?
No raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kur.
To sorki.
Nie! Nie, ona kolejne wysadza!
Martyna!
O nie!
To nie my zabiliśmy Ibisza!
Ej, dobra, musicie się pogodzić! Martyna, musimy zawrzeć sojusz, nie możesz wszystkiego wysadzać, to nie była nasza wina w żadnym stopniu.
No.
Moje kury!
Martyna, chodź tutaj.
Moje kury!
Chodź, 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 chodź. Musimy porozmawiać. Nie możesz niczego niszczyć, to nie była nasza wina. To był przypadek, zwykły przypadek.
No widzowie, powiedzcie jej.
Wow. O.
Czy zrozumiałaś to?
Zrozumiałam.
Kurczak Stefan nie żyje.
To ty miałeś się ponazywane?
No oczywiście każdy miał imię.
Ej, Emilia weszła na serwer!
Co?
Emilia weszła na serwer, zobacz na czat!
Ej, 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 a gdzie ona ostatnio była?
No, u mnie w domku, przecież ona się tam, skrzyczała.
To leć tam, leć tam!
Dobra, dobra, biegnę, biegnę. O Boziu, mam nadzieję, że już trochę ochłonęła, że już nie będzie tak krzyczeć, ani piszczeć, ani nic. Przez to, że się zmniejszyła. Halo, Emilia! Emilia! Halo? Halo? Tu jej nie ma. Ta, teraz będę musiał jej szukać. <gasps> Szukać! Zróbmy chowanego dzisiaj. Widzowie, zostawcie teraz pod tym odcinkiem łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale, to zrobimy chowanego w domkach. Ej, Emilia, Emilia!
<laughs> Czekaj, zgubiłam cię. Szłam za tobą cały czas.
Emilia! Czy już dobrze się czujesz? Już zrozumiałaś to, że jesteś malutka i nie zmienisz tego jak na razie?
Tak, niestety tak. No. <laughs> Dlaczego musimy być tacy mali? Miałam dokończyć budowę domu.
No teraz to budowanie domu to jest zbyt ciężkie. Ej, mam pomysł!
No.
Niech widzowie piszą w komentarzach pomysły. Każdy niech napisze pod chociaż 3 pomysły, jak możemy się odmienić z powrotem w duże osoby. I ja będę tym komentarzom przypinał serca i w następnym odcinku możemy testować te sposoby.
O, tak. Oj.
Chodź, idziemy do Luferka i Martyny. Martyna w ogóle się... Gdzie ty jesteś? Halo? Halo? Emilia?
Co?
Chodź, bo prawie cię zgubiłem.
<laughs> No bo to się...
Martyna się wkurzyła, bo lama jej splunęła i zabiła jej bisza.
O nie!
<laughs> Naprawdę, to był taki czysty przypadek.
O Boże, jak to?
O nie, jak tego nie widzieliście, to wbijajcie na odcinek do Luferka, tam się to stało.
Wyglądasz jak pchła po prostu, naprawdę.
A ty wyglądasz jak pchła, pchła.
Pchła pchły.
Pchła, pchły, tu pchła.
A to Martyna też się zmniejszyła?
Ej. No, bo właśnie uderzyła luferek. O, luferek!
Smolax!
Nie, nie, w drugą, już mnie minąłeś!
Ej, słyszę cię!
Tu!
Tu, w drugą, w drugą!
Smolax!
Halo!
Tu jesteśmy!
O, gdzie jesteś?
Tu jestem!
Tu!
Gdzie jesteś?
No nie! Patrz, jaki ma...
No nie! No wróć!
Wygląda jak ryba by mogła go zjeść.
Jezu.
Lufer, bo cię ryba jakaś zje!
O!
Co, chcesz walczyć na łuki? O, kurde.
Nie masz szans!
Ta, na pewno. O nie! Padłem pomiędzy płotek a płytkę.
O! Emilia!
Hej!
Jesteś zła na świat?
No byłam, ale już mi przeszło.
A gdzie jest Martyna?
Nie wiem.
No właśnie nie wiem, gdzie jest mój Martyn.
A. Aha, no to super. To teraz
Martyn!
Znaleźć ją tutaj.
zgubiłeś swoją dziewczynę, tak?
No co no?
<laughs> Napiszcie w komentarzu, Luferek zgubił swoją dziewczynę, to przypnął serce.
Znaleźć ją będzie ciężko.
<laughs> Patrz w ogóle, Emilia, patrz. Emilia, zobacz, te małe kurki są jak normalne kurki.
Martyna, tu, tu, tu! Tu, z tyłu!
Ojejku, jakie to ciutkie.
No właśnie teraz są normalne, jak jesteś mała.
Aha.
Ej, widzę wasze niki!
Cześć!
Jesteście na dole.
O.
Piwa, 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 piwa.
Jak my mamy tam zejść?
Co zrobiła?
No tu, po schodach.
Aha, halo, halo.
Tu jesteśmy!
Halo, halo.
O!
Ej, mam dla was propozycję nie do odrzucenia. Musicie...
Wy jesteście z obrazem? Ej, nie! O lol! Widzę, jakby jak chodzę tutaj, to widzę skrzynki przez ścianę.
Co?
No patrz, jak tutaj chodzisz do przodu i do tyłu. Ej, Lufer, Martyna!
O! Faktycznie.
Lufer.
Kurde, zauważył mnie!
<laughs> A Martyna?
Właśnie nie wiem, gdzie jest.
Martyna!
Martyna! Halo!
O! Widzę ją!
Gdzie?
Gdzie?
O, tu!
O!
Haha, znalazłem cię.
Ej, mam dla was, posłuchajcie, posłuchajcie, posłuchajcie. Mam dla was propozycję nie do odrzucenia.
No.
Zagrajmy w chowanego, mam pomysł.
Jako...
Zagrajmy w chowanego.
Aaaa, ja mam ten pomysł! Chciałem wam zaproponować grę w chowanego.
No i ja cię słucham, Smolax, no.
Jako już jesteśmy mali, nie możemy się odmienić, to bym chciał właśnie, żebyśmy zagrali w chowanego wszyscy. I
Dobra, ja jestem za.
O, dobra.
Tak? Tak, a ty, Martyna?
Ja jestem za.
Aha.
Dobra, to tylko pytanie.
Tu można wpaść?
No właśnie chyba tak, ale nie jestem.
O! Jak biegnie!
Jaka pochodnia mała!
A ja też się wystraszyłem, bo ja stałem na obrzeżu tego kotła. I mnie tak zrzuciło w dół.
Jezu.
<laughs> Jak biegła!
Dobra. Ej, tylko pytanie, potrzebujemy osoby jakiejś szukającej i najlepiej, żeby ta osoba...
No.
No nie wiem, no w sensie...
Żeby ta osoba była duża.
Była duża.
No, czy mamy jakiś sposób, żeby się powiększyć tymczasowo?
A i pytanie, jaki jest obszar chowania się w jakimś domu chyba, nie? Bo tak na całym serwerze to...
Tak. Wybierzemy jeden dom i na nim się będziemy chować. Dobra, Lufer, mam dla ciebie propozycję do odrzucenia.
Jaką?
Żebyś spróbował napić się wody, woda przeczyszcza i czy wtedy ciebie powiększy? Co ty na to?
Ale jeżeli przeczyszcza, no to jeszcze mniej będę ważył.
No to... Nie, przeczyści... Jak ja mam nabrać wodę? Nie mogę nabrać wody do butelki. O! Tutaj dopiero.
O, udało się.
Dobra, czekaj, czekaj, ja mam pomysł, ja o tak ogólne.
Nie no, masz, masz, masz! No nie, masz.
Nie, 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 ja tak nie lubię. Ja tak lubię.
A, ale ta jest filtrowana, ta ma kamień. Patrz, ile ma kamienia tutaj.
O! O!
Ej, powiększa się?
Kup, kup, kup.
O!
Tak!
Marta, nie bij go!
Jeszcze! Wow!
Co on tak odleciał? Lufer?
Smolax, jestem większy!
Tak?
Tak!
A jak większy?
O!
O!
Wow!
Ale jesteś gigantem!
Wielki gigant!
Siema, co tam u was? Co tam u was? Ej! Nie bijcie!
Nie, dobra, nie.
O!
Napiję się jeszcze!
No nie, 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 już nie pij, nie pij,
Napiję się jeszcze!
Nie pij!
naprawdę, nie!
Piję!
Nie!
Nie, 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 wypluj, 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 wypluj!
Nie!
Przecież ty się nie zmieści, już nie mieścisz w drzwiach!
Lufer! Już się nie mieści w drzwiach!
No weź, bez przesady.
Yo, chłopaki.
Wypluj ją!
Wow!
O!
Siema.
Jezu.
Ale jestem duży.
Napiszcie widzowie komentarz, ogromny lufer, to przypnę wam serce.
O! Nie depcz mnie!
Ej, a jeśli widzom się spodoba ten odcinek schowanego, jaki teraz zrobimy, to jeśli wbijecie pod tym odcinkiem 1000 łapek w górę, to zrobimy znowu chowanego, ale tymczasem będziemy mieli skiny bloków, że będziemy deską albo stone'em i
Ej, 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 ej. Na pewno się spodoba. Martyna, musimy zrobić remont.
O,
Ale
tak dalej, będziemy...
tak!
Emila jest już... A, dobra, nieważne.
Ej, proszę tak nie mówić.
Emilia, ała!
Dobra, Luferek, to tak, ty wychodzisz z tego domku i my się tutaj chowamy i mamy tak, nie wiem, z 2 minutki, minutkę, żeby się schować i za minutkę wracasz i nas szukasz.
Ej! A to w moim domku?
Tak, w twoim domu, tutaj tym całej obrzeży.
No dobra, no to w moim domku.
No to wyjdź stąd.
Ej, ale nie ma chowania się za skrzynkami.
Dlaczego?
No...
Ale za skrzynkę można wejść?
W sensie może między...
Ale wtedy chyba nick widać jako duży.
A zashiftuj.
Może pomiędzy...
A czekaj, no, shiftuję.
Nie widać cię, ja nie mam jak tego zobaczyć.
LOL. Ej, to w sumie dobre.
Może...
Więc można pomiędzy, ale za nie można.
No dobra, dobra.
No tak, żeby było nas
Dobra.
Dobra,
widać, nie?
Gdzie jest moja Martyna?
dobra, to...
Tutaj.
Martyna!
Gdzie?
Tu, za tym, za armor standem.
No się schowała! No nie, no i spaliła się jej kryjówkę!
Dlaczego spaliła się jej kryjówkę?
Ale ona się chowa w nodze armor standa, to jakbyś miał ją zobaczyć?
A spalić ciebie?
<laughs>
Dobra, chodźcie, idziemy się kryć, ty Lufer, szukaj!
Raz, cztery, pięć, a dobra.
Ale masz stąd wyjść! Wyjdź! Tam na dwór.
Au, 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 au.
Dobra, widzowie, chowamy się! Możemy wybrać jaką kierówkę.
Mam problem.
Co?
Muszę górą.
A, przez drzwi nie możesz przejść?
Ale nie.
Musimy znaleźć jakąś kryjówkę, której luferek w ogóle nie będzie mógł znaleźć. Martyna, Emilia, czy wy macie jakieś pomysły?
No ja już się schowałam.
Jeszcze nie.
Co, już się schowałaś?
No.
Co?
Ja jeszcze nie.
Luferek, czy ty możesz... O, dobra, tam możesz stać, okej.
Nie patrzę się.
Ej, a gdzie jesteś, Emilia?
Na górze, na górze.
Wchodzę tam. Jezu, jak się ciężko wchodzi po tych schodach. Co to tutaj?
No właśnie nie wiem, no nie wiem.
Aha, nie masz pomysłu.
Nie mam.
A tu? Wow, wow, wow. Więc szukamy jakiegoś miejsca.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 2 i 9, 2 i 8, 2 i 7, 2 i 6, 2 i 5, 2, 1, 0.
Co? Już? Jakby stanął. Dobra. Okej, mi się udało. Emilia, schowałaś się?
Szukam!
Tak.
A ty, Martyna?
Tak, już na początku.
Czy jesteś pewnie gdzieś na dole?
Nie.
O, a kogo my tu mamy? Emilia złapana.
Co?
Nieprawda.
Żartowałem.
Co ja chciałem powiedzieć? A,
Ej, Emilia złapana!
naprawdę?
Naprawdę?
Ja nie mogę, Emilia!
Ja tak do jaj sobie powiedziałem.
No nie!
A miałam tak dobrą kryjówkę.
Ja tak patrzę tutaj. O nie.
Najgorzej. Dobra, szukaj dalej, szukaj dalej.
<laughs> 5 sekund nie minęło. Przepraszam, Emilio.
Nic się nie stało. Ja stoję na craftingu jako złapana. <laughs>
Ja mam nadzieję, że widzowie, że Lufer mnie nie znajdzie. No, to rybie nie widać w ogóle.
O! Martyna!
Ej, zostałem sam!
Ej, ale to była epicka kryjówka. To była epicka kryjówka.
Dobra, zostałem tylko ja. Jak nie będziesz sobie dawał rady, to będę ci dawał podpowiedzi, dobra?
Smolax na pewno jest na górze.
Co? Skąd taki pomysł?
W ognisku?
Kurde, ej, chciałem się schować w ognisku, teraz tak serio.
To jasne, to jasne.
Ale zauważyłem, że się podpalam, <laughs> więc zrezygnowałem.
Smolax, Smolax!
Halo, halo!
Idę do ciebie.
Zapraszam!
Kurde, mam za dużą głowę. Na pewno nie jesteś w pokoju donatorów, bo tam nic nie ma.
No kurde belemole, wszystko jest takie wielkie.
No to jak nic tam nie ma, to czemu tutaj wchodzisz?
A, czyli tutaj jesteś.
A skąd wiesz?
Wiem to na 100%.
Ja nie mogę.
Jesteś za pochodnią.
<laughs>
Gdzie ty jesteś, zmoro nieczysta? A jak ktoś dzwoni domofonem, poczekajcie.
Gdzie ty jesteś?
Dosłownie w pochodni, do której on na początku przeszedł.
A, wy pochodni, a.
No patrz, tutaj, tu, w lewo się odwróć, tu.
A myślałam, że nie wchodzimy w pochodnie.
A, to nie można?
No nie.
To stanę za, żeby nie było. <laughs> Jak coś to okrążałem pochodnie, widzowie, nic mu nie mówcie.
Ej, zbejtuję, że jestem tobą.
Weź się gdzieś jakby tak udawaj, że się ukrywasz. <laughs> To jest udawanie, że się ukrywasz. Zasłoń się kurczakami, no. <laughs> No i jak tam, Lufer?
Tu cię nie ma na pewno, ty jesteś tutaj, o, bo ty na 1500%.
Tak?
Co Martyna, co Martyna?
Co?
No cię...
Ja nic nie mówię. Ej, no nie wchodź tutaj, po co tutaj wchodzisz, Lufer?
Ja cię kręcę.
No weź.
Martyna jest tam! Ty jesteś gdzieś tutaj.
Nie, no ja? Nie. <laughs>
Jezu.
Pochodni? O, tu jesteś!
No nie, kurde.
Tu jesteś!
No ja się tutaj chowałem i byłem w pochodni.
Znalazłeś go?
Tak, ja byłem w pochodni, ale Martyna powiedziała, że nie wolno w pochodni.
Znalazłem! O!
Aha.
Ej! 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 Ej!
Co?
Ej! Ej! Znowu się zmniejszam!
O nie!
O!
Nie!
Żegnaj, Lufer, twój czas się skończył.
Nie, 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 nie!
A.
Dlaczego się zmniejszam?
O, fajnie było dużym?
Fajnie było, dobrze.
O nie, też bym chciał wrócić do dużych.
Ja byłem nawet za duży.
Dobra, co wy na to, żeby zrobić drugą rundę u mnie w domku?
No.
Dobra.
O, tak.
O! O!
Nara, widzowie, robimy drugą turę, tym razem u mnie
Tylko kto będzie szukał?
No.
u mnie w domku z Emilką, tylko kto będzie szukał?
Tak, tak.
Odpowiedź jest bardzo Co? Aha, no to już chyba wiadomo, kto będzie szukać.
Aha!
Jak ja się już zwiększam.
To jakoś wychwytuję.
Dobra, dobra, ja chcę być duży, dawajcie, dawajcie, chcę być duży!
Dawaj, dawaj.
O, o, co się dzieje?
A!
O.
O, o.
Smolax!
Dobra, ja stąd odchodzę.
O, ale jesteś wielki!
Dobra, żegnajcie. O nie, o nie, o nie. <laughs> Już jestem mały.
O, <laughs> jak daleko jesteś! Nawet mnie nie widzisz!
Mam pełno jajek. O, to skoczę. Dobra, już do was biegnę. Spokojnie.
O!
Dobra, także widzowie, robimy drugą rundę i jeśli oczywiście chowany wam się podoba, to zostawcie pod tym odcinkiem 1000 łapek w górę, to robimy kolejny odcinek. Dobra, macie minutkę, żeby się schować.
Tak!
Zapraszam do środka.
Dobra.
Dobra, sprawdźmy na wykrywaczu kłamstw, czy widzowie mają zasubskrybować kanał. Uwaga, to nie wykrywacz, tylko ten, prawda, fałsz. Uwaga.
Fałsz? Co?
Emilia!
Nie, widzowie, dajcie
Emilia!
O!
suba, nie bądźcie tacy.
Chodź tutaj na górę, chcę ci pomóc.
Nie.
Co wy tam kombinujecie w tym domku?
Jesteś na górze.
Ja już się schowałam.
Emilia, no chodź na górę.
No idę.
Dobra, ile jeszcze czasu potrzebujecie?
Minuta.
Dobra, minuta. Raz, dwa,
A few moments later.
58, 59, 60. Gotowi?
Tak.
Nie.
No to trudno, wchodzę, bo powiedziałeś, że minuta.
Gotowa.
Uwaga, szukamy w domku. O, oczywiście tutaj przed wszystkimi półkami. Tutaj w schodkach trzeba przeszukać. Tutaj pod spodem, pod stołem. Ajajaj. Chyba nikogo nie ma, ciężko tam zauważyć cokolwiek. Dobra, tutaj nie ma. <gasps> Tu by była dobra kryjówka. Albo w kotle też nikogo nie ma. Kurde. A się pochowali. A tam pod kocioł można wejść? Nie, nie gadajcie, że tam można wejść. Czekaj, muszę to sprawdzić. Dobra, nie, nikogo tutaj nie ma. Tutaj. O! Tak mogę sprawdzić pod stołem. Nie, nikogo nie ma. Muszę sprawdzać po kolei, żeby nic mi tutaj nie umknął. Dobra, wchodzę na górę. Na górze też jak na razie czysto. Jezu, tu jest tyle skrzynek. To wpadł tu pomiędzy tymi skrzyniami. Emilia, Emilia!
<laughs>
Ej, czemu się zaczęłaś śmiać, zanim ja cię w ogóle znalazłem? Mogłem cię nie zauważyć.
Nie, bo ja już widziałam, że na mnie patrzysz tutaj.
No tak, ale tylko się tak odwróciłem i mogłem się odwrócić.
Nie wiedziałam, gdzie się schować.
Dobra, także Emilia znaleziona, szukamy dalej. O, luferek, luferek, luferek!
Ale nie, to jest ognisko.
Nie, to jest luferek!
Wiesz, co jest najgorsze? Że w tym miejscu przez chwilę mogłem lewitować.
Co? A, tak pomiędzy jakoś.
O nie.
Tak pomiędzy.
Ej, czyli została Martyna, która się schowała najszybciej.
No.
Ja nie mogę.
O Jezu, ciekawe, gdzie się schowała.
Tutaj. Ty, na, gdzie ty się schowałaś, co?
O!
<laughs> Się śmieję. O, jest dużo tutaj takich kryjówek. A wiesz, Martyna, że nie można się przemieszczać, co nie?
Wiem.
Okej, dobra, dobra, to dobrze, że wiesz. Czyli ty musisz być gdzieś pod ziemią, no bo nie wiem, wszędzie już tutaj szukałem. Ej, to jest bardzo ciężkie!
Ej, jakby się pod łóżkiem schować.
Ej, ona wcześniej mówiła o łóżku, czekaj, faktycznie! Jak pod łóżkiem? Gdzie pod łóżkiem? Którym? Halo? Ej, wy znaleźliście się chyba!
Nie.
Nie!
No coś się śmieje. Nie, czekaj, ona się śmiała ze mnie! Czekaj, na górę. Czekaj, czy ja coś widziałem? Halo? Tu jesteś? Tak!
Gdzie?
Gdzie
<laughs>
Gdzie?
była?
Ja, bo coś mi migło właśnie kątem oka. Chodźcie
Gdzie?
Gdzie?
zobaczyć. Tutaj w tym szkle.
O lol!
Ej, to była mocna kryjówka.
Rzuciłam tobie kurczaka.
Gdzie? Ja nie widzę.
Dopiero z zewnątrz tak naprawdę bym to mógł zauważyć.
A tutaj.
O, w tym miejscu. Tu była, no.
A ja rzuciłam tobie kurczaka w ogóle, żebyś mnie
O.
Aha, to podniosłem to.
zauważył.
Ja nie mogę, dobra, czyli raz wygrała Martyna, raz wygrałem ja, bo byliśmy znalezieni jako ostatni. Dobra, widzowie, jeśli ten odcinek wam się podobał, to pamiętajcie, 1000 łapek zrobimy kolejnego chowanego. Pamiętajcie, żeby pisać sposoby na to,
Zostawiać łapki!
Łapki, łapki, łapki.
jak się odmienić, to w kolejnych odcinkach będziemy sprawdzać te sposoby.
Pa.
Majcie się, pa pa!
Pa, pa!